Każdego dnia podejmujemy dziesiątki decyzji finansowych, od drobnych zakupów po większe inwestycje. Ale ile z nich analizujesz? Czy to ty kontrolujesz swoje pieniądze, czy być może działasz na autopilocie kierowany starymi nawykami? Pierwszym krokiem świadomych decyzji jest refleksja. Zastanów się, dlaczego wydajesz pieniądze w określony sposób. Czy kupujesz coś, bo tego potrzebujesz, czy być może z przyzwyczajenia? Czy inwestujesz, bo to zgodne z Twoimi celami, czy dlatego, że tak robią wszyscy? Drugim krokiem jest przerwanie schematu. Jeśli zauważysz, że działasz rutynowo, zatrzymaj się. Zrób krok wstecz i przeanalizuj swoją decyzję. Czy przynosi ona wartość? Czy wspiera ona Twoje długoterminowe cele? Świadome decyzje zaczynają się od świadomego zatrzymania. Trzecim krokiem jest wprowadzenie nowych nawyków. Zacznij od małych zmian. Planuj budżet, porównuj oferty, analizuj ryzyko przed inwestowaniem. Regularne działania prowadzą do lepszego zarządzania finansami i budują zdrowe relacje z pieniędzmi. Twoje decyzje finansowe to odbicie Twojego podejścia do życia. Im bardziej świadomie nimi zarządzasz, tym bliżej jesteś osiągnięcia swoich celów. Zatrzymaj się, pomyśl i przejmij kontrolę nad swoimi pieniędzmi.